Elo, elo, witam was w kolejnym odcinku Progress League. Dzisiaj jest ze mną Kupsonek.
Eluwino, siemko, siemko.
No i będziemy grali generalnie dwójki. Była mała przerwa od serii, nie ma co ukrywać, ale wracamy. Teraz będę chciał to robić w miarę możliwości regularniej. No. I teraz jeszcze mam do was jedno pytanie, bo sobie tak myślałem, głównie mi chodziło to, jeżeli chodzi o tryb jedynki, jakbym miał nagrywać po prostu samemu, bo wiecie, samemu to się ciężko tak gada cały czas, bo wtedy się skupić nie można. I co byście sądzili o formacie takim, że będę grał na odcinku 3 gierki, przy czym tylko jedna będzie puszczona w całości, a pozostałe dwie jako najciekawsze akcje. O, to tyle, że zostawiam w temacie. Kupson, jedziesz na kick-offa.
No okej.
No. Generalnie z Kupsonkiem to mega dawno nie grałem.
Generalnie ostatnio, no, spadłem z rangą dzisiaj, bo grałem na jakimś zepsutym telewizorze w ogóle. Myślałem, że to jestem nubkiem, ale jednak skill nie spadł.
<laughs> No, ja to ostatnio jestem człowiek random. Zobaczymy, z Kupsonkiem się powinno grać dobrze. Chyba że będzie śmieszkował. Coś mam wrażenie, że mam strasznie cicho grę nagle. Serio mam wrażenie, że mam strasznie cicho grę. Ale trudno.
Tutaj jakby trochę jeszcze bardziej w lewo poleciało, to nie zdążę tutaj strzału.
No, pewnie wtedy by wyszło z bramki. <laughs> Dobra, to trzeba coś taktycznie zrobić. Gdzie będziesz jechał?
A nice. Prawo.
Okej. O kurde, nie rób dmuchania, proszę cię. Ja rozumiem, Kupson, grubasie. No i znów odcinek będziesz musiał wyciąć. Nie dmuchaj.
Nawet nie tykałem tego. Nawet nie tykałem mikrofonu.
Ale ty dmuchasz i to nie dość, że mnie rozprasza, to jeszcze przez stery robisz. <laughs> Ja rozumiem, że jak się jest, że dyszysz strasznie, co?
Ale nadal słychać coś, czy nie? Ale nadal coś słychać, czy nie?
Nie, nie, tak przez chwilę jakbyś naprawdę miał potężne płuca, wszedł po 10 klatkach schodowych.
<laughs> Potężne płuca.
<laughs> No. Pyk.
Aha.
Dobra.
Wezmę. To nie? Dobra, jestem tył.
Taktycznie miniaturka zrobiona została jakiś czas temu i teraz muszę grać tym cegłą, jak nie mam go wyczutego.
Tutaj bus mi się nie zrespił i taka lipna sytuacja była.
<laughs> Stanął sobie na słupku wywalone.
No Boże, fake. Fake taktyczny.
No dobra.
O, weszło.
Kurde, ale wykończenie.
Niesamowite wykończenie jeszcze lepszego gracza. <laughs>
Klocek.
10 boosta było, ale starczyło. Pojedziesz? O dobra, jadę.
No. Ja mam słabe kick-offy generalnie.
Ja będę dawał po prostu tam, gdzie nie będzie jechał przeciwnik. Tak jak to robię na z randomami.
No i trochę zeszło.
Będę dawał wszędzie tam, gdzie nie ma nikogo. Ale staraj się zawsze mówić, gdzie jedziesz, to będę miał ten... Jakieś wyjście.
No.
Dobra. Masz tam do rogu i możesz wywalić luźno. Sobie przyjmij. A, nie musisz tego wywalić, przyjmij sobie.
Znaczy to, ale miałem mało boosta i chciałem.
Ale to... Jakbyś miał luźno.
Dobra, jestem tyłu. Ej, we dwójkę polecieli.
Ładnie. O kurde, myślałem, że ich nie będzie totalnie.
Ale lag. Kurde.
<laughs> Ale wylew.
Jeszcze dostałem jakiegoś laga dziwnego.
Ale wylew.
<laughs> Ja w ogóle nie ogarnąłem, co się stało. Bo jaki faker ze mnie. Gdzie dać?
A możesz gdziekolwiek.
Bo wyszło dobrze.
Idealnie.
Eleganckie wykończonko.
Ja lubię sobie czasem walić od ściankę, żeby przypadkiem w typa nie trafić, a to potem jest łatwe do bicia.
No co? Generalnie jak walisz ściankę, to jak jesteś na bramce, to masz mega trudną pozycję wtedy.
No tak, bo nie bierzesz pod uwagę, że ktoś będzie celował w ścianę. W pierwszej kolejności.
Ale wybicie mocarne. O kurde.
O, masz easy. Zostaw.
Ci przeciwnicy są mocno agresywni.
<laughs> Są wylewowi. No i dobrze, będzie wygrana na odcinku, niesłychane. Poza tym, że dmuchałeś przez pół odcinka i chyba to będę musiał wyciąć.
No elegancko.
<laughs>
Co? Nie, bo sobie przybliżyłem mikro do później, żeby było mnie mocno.
I oddychał. One more. Tamten chce forfeitować, a ten, że jeszcze jedną muszą przegrywać. Także jak stracą jeszcze jedną, to mamy forfeita.
Sprinta walnąłem.
No. A i tak, zapomniałem wspomnieć, że jako to jest Progress League, to dawajcie jak najwięcej wskazówek od siebie. Co tam można zmienić, co tam można grać lepiej i tak dalej. Na przykład Edku nie jeździ w takich momentach po tego głupiego boosta. <laughs> To zrobiłem dla przykładu, żebyście mieli o czym napisać.
+1. No się wrócę może.
No i forfajtują.
Oni są naprawdę wylewowi. Oni są bardzo wylewowi.
No, forfajtują nasi przeciwnicy, tak jak mówiłem. No i przechodzimy do drugiej gierki, taka szybka była raczej. <laughs> No to w takim razie dajcie znać, czy zostawiamy taki format, jaki jest, czyli dwie pełne gierki, czy zmieniamy też na takich trybach i będziemy grali trzy gierki, przy czym tylko jedna będzie puszczona pełna, a reszta to tylko highlightsy. No. Tutaj widzimy, Kupsonek ostatnio w formie był.
Kurde.
<laughs> Spróbuję ci albo dać na lewo, albo na środek. O, dobra.
A bo ty to ucinasz, czy...
No, wytnę środek tam. W sensie teraz już nie ucinam, tylko chyba, że będziesz dmuchał, ale nie dmuchaj. Dobra.
Nie no, sprinta przebiegłem, cieszynkę robiłem i się zmęczyłem taką.
No, tak o. Kurde. Okej, mamy to.
Trochę postawiłem, ale są lamusami.
Okej. I masz easy.
Mam czas.
O kurde. Agresywnie ustawiony.
Ale tak na bok.
<laughs>
Kurde, co tu się dzieje?
Jak widzimy. Piu. Piu, piu. O ty chamie.
Jadę środek, tak? O, nie mam potrzeby.
No, jest dobrze. Bardzo dobrze ustawiony byłeś. <laughs>
No widzisz, gdyby nie moje ustawienie, to... Typek by pomyślał, że chyba to lepiej widzi.
Kurczę, nie byłoby tak lekko. Ej, zapomniałem zmienić auto, ale w sumie ten fenek jest sympatyczny. O kurde.
Mówiłem ci, że mam słabe kick-offy.
No, jaki to jest.
Dobra, jestem tu.
Dobra, widzę, że
Robię mi sklika, tak jakby, ale... Jak to się mówi?
trudno. <laughs> Dobra, sobie niech leci typek.
Wezmę tu.
Okej. Ładnie.
Podbiję nad tym. Ale nie zdążyłem już.
Luzik. Na chillku. Można. A spokojnie sobie to zrobię, kurczę.
Oj. Źle sobie mega podbiłem.
Mhm. Możesz już cofnąć trochę.
Jeden jest bumpnięty.
No. I możecie napisać, jak wy sprogresowaliście od ostatniego odcinka.
Dobra, jestem tu.
O, to też może być ciekawy punkt. <laughs> Że co odcinek będziecie pisali, jak tam u was się rozrosło.
Dokładnie.
U mnie nawet nieźle, nawet, to muszę przyznać.
No, masz już takiego utrzymanego C3. Ja już miałam wczoraj chyba...
No.
Miałem 18 MMR-ów od C3, ale...
Ale kurczę.
Bywa.
<laughs>
Ja idę tak środek jak coś.
Mhm. Zostaniesz trochę z tyłu? Okej, a niepotrzebnie skakałem.
Fuck, nie mam boosta, taka fajna ustawka.
No to możesz cofnąć na luziku. Okej. No dobra.
To jest?
Okej, wygrywamy dalej.
Nice.
No, generalnie gra mi się dobrze.
Ja to taki trochę bardziej...
Dobrze, że jest Kupsonek, bo samemu nie umiem nagrywać.
Ja taki trochę człowiek bramkarz.
Co?
Ja to taki bardziej człowiek bramkarz jestem.
Człowiek bramkarz, gruby na bramkę.
Taki...
Słyszeliśmy, że dyszał, więc wszystko się zgadza.
Ja do takiego followa.
Ale dam, zostawię.
Tylko mamy piłeczkę, rzucę to jakoś agresywnie.
O kurde, nie spodziewałem się, że gościu tego nie trafi.
Też się nie spodziewałam, bo to jest najgorzej, że leci jakaś kompletnie beznadziejna piłka.
Ale placek! No nie zagadał mnie, bo się skupiłem na tym słuchaniu. Ale placek, no musiał być wlew jak na odcinku.
O, cyk.
Ale już poza odcinkiem muszę się przyznać, że praktycznie nie poduję takich. Ale z racji, że to odcinek, to musiałem dać Kupsonkowi bramkę, żeby nie odstawał punktami tym razem. <laughs>
Dokładnie.
Co, ci są też beznadziejni, na kogo my gramy dzisiaj?
Dawaj fejka i jeszcze jakaś kozacka bramka.
Freestyle?
Dawaj.
Dobra, masz taką. <laughs> Przyblokował.
To jest tam tył.
Okej. Luzik.
A, niepotrzebnie po to leciałem.
Ale na szczęście mam asekurację.
A masz czasu dużo.
O, głupie to było, ale zadziałało. <laughs> Dobra, wezmę, zostań na ziemi.
Mhm. Walnę to tobie prostopadłą taką.
Możesz po linii dać? O kurde, mocno.
Kurde. Agresywna trochę. Sorka.
Luzik, luzik. Nie no, dobra była. Okej. Nie, no to są jakieś placki największe.
No bez kitu.
O.
A, źle, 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 przepraszam.
Luzik, luzik.
Chciałam jeszcze przed przyjęciem typa.
Bezpieczny wynik w miarę, więc...
Chciałam to jeszcze zanim typek przyjmie, ale sobie przed tym taczem drugim. Powinienem jeszcze wyczekać i później doraszować. Lewo jadę. Ja też.
No kurde, mogłem nie ryzykować. Wystawienia. Okej.
Dasz mi?
Luźno, nie!
Typek by to wybił chyba.
Dobrze, załóżmy, żebyś zdążył.
Teraz zostanę na bramce.
Leć, leć. Twoje. Szybko, bo cię rozwali. Okej. Wezmę.
Mhm.
Okej. I luźno można to wywalić.
Aha.
Nad typiarzem. Okej. O, mogłem to wywalić. O, dobrze. Się zawahałem i nic nie zrobiłem. Czasem tak mam. A to jest tak głupie, że się zawahasz i w sumie nic nie zrobisz. Co jest najgorsze.
Jadę drugą też.
Ani nie trafisz, nawet nie spróbujesz wybić i to jest gorsze nawet jakbyś nie wskoczył i nie trafił, bo tak to przynajmniej sfejkujesz.
No to.
No. Także dzisiaj taki zwycięski odcinek.
GG.
<laughs>
Dokładnie. Tutaj jak widzicie napisane macie.
Jeżeli chcecie więcej Progress League'a, to dajcie znać. <laughs> O, i dostaliśmy klucz na koniec, to jest tak, no, to było na zachętę za dobre występy. No i to chyba tyle.
Dokładnie.
Dzisiaj był ze mną Kupsonek.
No, do widzenia.
Aha, i zapomniałem wspomnieć. Zostawcie subskrypcję. Powinienem to chyba powiedzieć na początku, ale trudno.
Macie tutaj napisane, żeby zasubskrybować kanał.
<laughs> No.
Tutaj obok numerki 3.
A faktycznie zapomniałem, że jak jesteśmy w klanie, to widać. No, w każdym razie elo, elo, miłego dnia i tak dalej, elo.